Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Wielu z nas po latach treningu udało się wypracować sporo masy mięśniowej. Niestety, trenując naturalnie, nigdy nie będziemy tak pękaci jak kulturyści z okładek magazynów. Z tego powodu, ubierając bluzę z długim rękawem, czasem nawet nie wyglądamy na jakkolwiek wytrenowanych. Nic dziwnego, że dla niektórych jest to bolączką. W końcu po setkach godzin spędzonych na siłowni chcielibyśmy, aby nasze efekty były widoczne. Z kolei dla Władimira Szmondenko okazało się to prawdziwą żyłą złota. Na swoim kanale YouTube posługuje się ksywką Anatoly. Jest obecnie tak popularny, że na pranki z jego udziałem trafił każdy. Wszystkie jego filmy robią przynajmniej kilka milionów wyświetleń. W swoich materiałach najczęściej przebiera się za woźnego lub trenera personalnego. Kostium dobiera tak, aby wyglądał na osobę nie mającą do czynienia z siłownią. Podchodzi do najbardziej napakowanych facetów na sali i poprawia ich technikę. Rzecz jasna, nikt na początku nie bierze go na poważnie, po czym ku ich zdziwieniu podnosi on znacznie większe ciężary. Pod tym strojem kryje się zaawansowany trójboista o zaskakująco małych gabarytach, jak na osiągane przez niego wyniki. Kanał Anatoly, działający od kilku miesięcy, to efekt jego wieloletniej pracy. Władimir pochodzi z Ukrainy i od dwa tysiące siedemnastego roku prowadzi także kanał w języku rosyjskim. Początkowo zamieszczał vlogi treningowe, a dopiero później zajął się robieniem pranków. Wydarzenia za wschodnią granicą zmotywowały go do nauczenia się angielskiego i założenia nowego kanału, przez to zyskał sławę na całym świecie. Twórca kanału może się pochwalić imponującą sylwetką. Ma sporo masy mięśniowej, a przy tym jest świetnie odtłuszczony. Całość wygląda bardzo estetycznie. Jego formę porównałbym do amatorskiego zawodnika Men's Physique. Jednak wygląd nigdy nie był celem Władimira. Odkąd trenuje, koncentrował się na budowaniu siły. Oprócz tego, że popisuje się nią w swoich filmach, zaliczył kilka startów na zawodach trójboju siłowego. Kilkukrotnie udało mu się je wygrać. Jego początki sięgają przełomu dwa tysiące siedemnastego i dwa tysiące osiemnastego roku. Ważył wówczas siedemdziesiąt cztery kilogramy przy wzroście sto osiemdziesiąt centymetrów. Najlepsze wyniki Władimira z tamtego okresu wynosiły sto pięćdziesiąt kilogramów w przysiadzie, sto dwadzieścia dwa i pół w wyciskaniu i dwieście siedem i pół w martwym ciągu. Ostatni z bojów jest ewidentnie jego najlepszym ćwiczeniem i z roku na rok błyskawicznie w nim progresował. W efekcie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podniósł swój aktualny rekord wynoszący dwieście dziewięćdziesiąt kilogramów. Z kolei w przysiadzie jest to obecnie dwieście dziesięć kilogramów. Na jednym z treningów pokazał, jak wyciska sto dziesięć na dziesięć powtórzeń. Jak na jego niewielkie gabaryty, taki rezultat w martwym ciągu jest wręcz kosmiczny. Rok temu w czasie treningu z Larrym Willsem podał, że waży siedemdziesiąt osiem i pół kilograma. Zakładając poziom tkanki tłuszczowej wynoszący dwanaście procent, jego wskaźnik F F M I wynosi około dwadzieścia jeden.
Jestem pewien, że całkiem spora część widzów oglądających ten film posiada lepszy stosunek suchej masy ciała. Mimo to zakładam, iż jedynie pojedyncze osoby dźwigają więcej niż Wladimir lub w ogóle są w stanie zbliżyć się do jego wyników. Wydawałoby się, że podnoszenie tak dużych ciężarów powinno iść w parze z rozmiarami. Jednakże trenowanie pod siłę i hipertrofię to dwa różne światy. Chcąc być coraz silniejszym, najczęściej poruszamy się w zakresie do sześciu powtórzeń. Budując masę, wybieramy zwykle od sześciu do dwunastu ruchów w serii. Oczywiście nie jest tak, że będziemy progresować albo w jednym, albo w drugim. Efekty obu tych podejść się zazębiają. A więc robiąc wyciskanie na trzy powtórzenia, także zbudujemy masę mięśniową, ale rezultaty będą mniejsze. Drugą kwestią jest genetyka. W kulturystyce w lepszym położeniu jest ten, kto ma korzystniejszy kształt brzuśców i układ przyczepów mięśni. Prostym przykładem jest to, jaki ktoś ma szczyt bicepsów. Z kolei trójbój trenowany przez Wladimira to głównie gra korzystnych układów dźwigni. Tutaj największą różnicę robi długość tułowia, kości udowej czy ramion. Najkorzystniejsza budowa to taka, która pozwala wykonać jak najkrótszy ruch. Za przykład można podać martwy ciąg klasyczny. Osoba z długimi rękami nie będzie musiała schylać się tak mocno, aby w ogóle złapać sztangę. W rezultacie może zakończyć ruch ze sztangą w połowie uda, podczas gdy ta z krótszymi ramionami będzie musiała ją dociągnąć bliżej pasa. Ukrainiec ma dość długi tułów, co w jego przypadku jest plusem na korzyść ustawienia się pod sumo. Nie jest jednak wzorem człowieka idealnie zbudowanego pod tą wersję i z powodzeniem mógłby wykonywać także klasyk. Układ kostny to nie jedyne kryterium doboru wariantu martwego ciągu. W grę wchodzi także mobilność, siła poszczególnych mięśni czy przyzwyczajenie. Ustawienie Wladimira pozwala na optymalny ruch. Trenując rekreacyjnie możemy wybrać tę wersję, która po prostu jest dla nas wygodniejsza. Istotną rolę w dźwiganiu ciężarów odgrywa układ nerwowy. Badania wskazują, że rozmiar mięśnia nie jest jedynym determinantem jego siły. Trening na wysokiej intensywności pozwala wywołać adaptacje neuromuskularne przekładające się na większą siłę. Z czasem mózg nie musi rekrutować aż tylu jednostek motorycznych, aby wykonać ruch na danym obciążeniu. Jednocześnie zmniejsza się też próg ich aktywacji. Wzór mobilizacji poszczególnych mięśni także się przekształca. Efekty te są szczególnie widoczne u początkujących. Choć brakuje badań na zaawansowanych atletach, można przypuszczać, że Wladimir po tysiącach wykonanych powtórzeń na wysokim ciężarze efektywniej wykorzystuje swój układ ruchu w porównaniu do osób z mniejszym doświadczeniem. Nie ma co ukrywać, że znaczącą rolę musiały odgrywać wrodzone predyspozycje. Za ważny determinant siły wskazuje się głównie gen A C T N trzy, który ma wpływ na proporcje włókien mięśniowych. Dla dźwigania ciężarów najistotniejsze są włókna typu dwa X, które pozwalają wygenerować mnóstwo mocy, ale jednocześnie szybko się męczą.
Na pewno część osób podziwiających siłę Wladimira zastanawia się, czy przy jego posturze w ogóle jest możliwe dźwigać tak dużo bez dopingu. Ja odpowiem, że tak. Naturale mogą stosunkowo więcej zdziałać na polu siłowym niż sylwetkowym. W testowanych federacjach trójboju siłowego wyciskanie dwustu kilogramów czy podnoszenie ponad trzystu w martwym nie jest rzadkością. Wladimir jest jedną z tych osób, która dzięki ukierunkowanemu treningowi wykorzystała swoje predyspozycje. W dodatku twórca kanału Anatoly trenuje już od wielu lat, a historia jego początków jest bardzo poruszająca. Wychowywał się w małej wsi liczącej trzystu mieszkańców i dopiero jako czternastolatek uzyskał dostęp do internetu. Zaczął wtedy oglądać materiały amerykańskich kulturystów. Z racji, że nie miał dostępu do siłowni, postanowił zbudować ją sobie sam. Jego wyposażeniem była ręcznie wykonana ławeczka z drewna, a obciążeniem cegły oraz koła od starego traktora. W zimie ćwiczył w domu, a za stojaki do przysiadów służyły mu oparcia krzeseł. Skupiał się na jedzeniu wielu posiłków dziennie. Jego rodzice nie pozwalali mu zjadać dużych ilości białka, więc konsumował je w tajemnicy. Przypuszczam, że wynikało to z popularnego mitu mówiącego, że duża podaż tego makroskładnika może doprowadzić do uszkodzenia nerek. Badania naukowe wskazują, że wysokobiałkowa dieta nie jest źródłem chorób nerek u zdrowych osób. Progres siłowy Wladimira nabrał rozpędu, gdy przeniósł się na studia do Kijowa. Miał tam dostęp do lepszego jedzenia oraz dobrze wyposażonej siłowni. W międzyczasie zaczął nagrywać swoje pierwsze filmy. Choć na początku nie cieszyły się zainteresowaniem, po pewnym czasie zaczął zyskiwać popularność. Rezultatami jego postępów jesteśmy obecnie atakowani w mediach społecznościowych. Wygląda na to, że w ciągu ostatnich dwóch lat bardziej skupił się na tworzeniu materiałów niż na trójboju. Choć wcześniej notował szybki progres w martwym ciągu, to od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nie udało mu się pobić swego rekordu i przekroczyć bariery trzystu kilogramów. Być może wynikało to z licznych kontuzji, których nabawił się podczas nagrywania filmów. Jak mówi, często zdarzało mu się uszkodzić plecy czy bark, a wynikało to z nieodpowiedniego przygotowania. Pozostaje oczekiwać, że jeszcze zobaczymy go na zawodach i zaskoczy nas jeszcze lepszymi wynikami.
Na koniec chciałem ogłosić, że już za dwa tygodnie, czternastego maja, będzie miała miejsce premiera mojego najnowszego programu Docinka na lato. Będą to dwa miesiące, w ciągu których przetransformujesz swoją sylwetkę i zaskoczysz samego siebie potencjałem, jaki w tobie drzemie. Omawiam krok po kroku proces do życiowej formy. Program to obszerna teoria i praktyczne wskazówki co do tego, jak rozpisać i prowadzić dietę oraz tego, jak trenować, by zapewnić sobie maksymalną hipertrofię. Oprócz tego otrzymujesz gotowe jadłospisy i plany treningowe. Chciałbym, aby każdy, kto ogląda ten materiał, pojawił się w tym roku docięty na plaży, dlatego zachęcam do śledzenia strony stalowy szok kropka p l. To byłem ja, a teraz do następnego.